Czy wiesz, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zarejestrowano dźwięk, którego nie mogą wyjaśnić nawet wojskowe sonarowe systemy? Jeśli myślicie, że ocean to tylko woda ryby, zastanówcie się jeszcze raz. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku z głębin dobiegł dźwięk, który wprawił badaczy w osłupienie. Do dziś pozostaje on niewyjaśniony. Oto co się wydarzyło. Hydrofony, czyli podwodne mikrofony, zarejestrowały niezwykle głośny dźwięk o ultraniskiej częstotliwości, który przemierzył tysiące kilometrów oceanu. Był głośniejszy niż jakikolwiek zarejestrowany śpiew wieloryba i nie pasował do dźwięków wydawanych przez statki trzęsienia ziemi, znane zwierzęta morskie. Naukowcy odtwarzali nagranie w kółko. Systemy wojskowe, biolodzy morscy, geofizycy przeprowadzali testy i weryfikacje. Każde prawdopodobne źródło, ruchy lodowców, aktywność wulkaniczna, duże organizmy morskie, było brane pod uwagę, a następnie wykluczane lub pozostawało niepewne, więc spekulacje eksplodowały. Niektórzy mówili o nieznanym gigantycznym stworzeniu, inni obarczali winą trzęsienia lodu, a kilku sugerowało usterki sprzętu. Dziś większość ekspertów skłania się ku wydarzeniu związanemu z lodem, jak na przykład pęknięcie ogromnego podwodnego lodowca, ale nikt nie przedstawił absolutnego dowodu. Ta niepewność to właśnie to, co nas fascynuje. Ocean pokrywa większość naszej planety, a my zaledwie musnęliśmy powierzchnię tego, co się tam znajduje. Co naprawdę żyje w tych głębokich, ciemnych miejscach, których ledwo rozumiemy? Bloop jest przypomnieniem. Ocean wciąż strzeże swoich tajemnic. Co może żyć w głębinach, o których nic nie wiemy?